Witam serdecznie wszystkie zodiakalne raki na moim kanale i zapraszam do czytania na miłość wakacje 2022. Sprawdzimy, kochane raczki, energię dla Was, zobaczymy, co zmierza w Waszą stronę, bądź też kto, jakie energie, jaka osoba i czego możecie się spodziewać. Czytanko będzie zarówno dla singli, jak i osób w związkach, w relacjach, takich nieokreślonych, gdzie po prostu jeszcze nie wiecie, na czym stoicie, także zobaczymy, jak to się potoczy w te wakacje. Pamiętajcie proszę, że czytanko jest ogólne, nie będzie rezonowało z każdym z Was, nie ma takiej możliwości. Dlatego zapraszam do kontaktu prywatnego, adres mailowy znajdziecie pod tym filmem. Wykonuję czytania osobiste, odpowiadam na nurtujące Was pytania. Wykonuję czytania partnerskie, miłosne, roczne, tygodniowe, także jeżeli tylko macie ochotę, śmiało zapraszam. Robię też rytuały oczyszczające, przyciągające miłość, finanse, rytuały separacyjne oraz bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. W dziale Karty Społeczność znajdziecie ofertę wraz ze zdjęciami i opisami. Każdy kamień, kochani, ma swoje właściwości, dlatego warto dobrać odpowiedni dla siebie. Wówczas działa on jak osobisty amulet. Dobrze. Moje drogie raczki, sprawdźmy energię dla Was lato 2022, miłość. Miłość dla raczków singli. Zaczniemy najpierw od Was single. Już nam się tu karty chcą pokazać. Także sprawdzimy, co zmierza w Waszą stronę, jakie tutaj mamy energie. Tu macie jakieś decyzje do podjęcia, ale tak, moje drogie raczki, Wy się kurczowo trzymacie pracy, finansów, zarabiania. Obecnie liczycie pieniążki, obecnie skupiacie się bardziej na sprawach materialnych, przyziemnych i po prostu to jest dla Was najważniejsze, tak? Tu z kimś widzę, był jakiś konflikt, jakaś kłótnia, być może wyszliście z jakiejś relacji, może były rozwody, rozstania, no i kochankowie, tak? Rozstaj dróg, podjęcie decyzji o tym, co dalej. Na karcie kochanków na jednym drzewie są ogniki wypalone, na drugim się jeszcze palą, dlatego mam wrażenie, że do jednej osoby pałacie uczuciem. Tu mamy na górze księżyc, więc może to być ryba, może być rak, skorpion, też wasza energia, tak? Trygonu wody. Wy o kimś intensywnie myślicie, marzycie i tutaj mam wrażenie, wychodzicie do kogoś z uczuciami albo ktoś do was. Księżniczka kielichów, tak? To jest właśnie osoba bardzo wrażliwa, uczuciowa, empatyczna, która ma w sobie pokłady miłości, która chce obdarować drugą osobę tą miłością i która też liczy na to, że to będzie z wzajemnością. Możecie taką osobę tutaj spotkać. Widzę też właśnie takie połączenie, właśnie może tu być też bliźniak, może tu być też wodnik. Takie osoby w waszym otoczeniu. Wy generalnie, kochani, jesteście zadowoleni z siebie i faktycznie tutaj wychodzi na to, że z jakiejś relacji wyszliście. Tu był trójkąt. Było jakieś oszustwo, była jakaś relacja, która was wykańczała. Jesteście na nowej drodze, As Pentakli, coś nowego do was zmierza, zmierza do was nowa relacja, tak? Wy jesteście bardzo zadowoleni teraz.
Mam wrażenie, że wcześniej były u Was jakieś blokady i taka niemożność otwarcia się na coś nowego. Natomiast tutaj widzę, że czujecie już taki spokój, jesteście szczęśliwi, w środku aż podskakujecie, są te skowronki i macie ochotę się po prostu w wakacje zakochać, tak? Poczuć te motyle w brzuchu, poczuć właśnie tą energię miłości, no i brama się przed Wami otwiera. As Pentakli. Asy to zawsze w tarocie szanse, więc jest duża szansa na wejście w fajny związek, który będzie prowadził do czegoś bardzo mocno stabilnego. Tu mam wrażenie, że Wy też za kimś tęsknicie z przeszłości. Mocno mi się zarysowała ryba, rak, skorpion, właśnie ktoś z trygonu wody, ale mówię, no tymi znakami, kochani, nie sugerujcie się. Jeżeli ja tu widzę jakieś znaki, tak jak tu pustelnik na przykład panna, tak? No to po prostu o tym mówię. Natomiast no każdy <clears throat> ma inną sytuację, jest Was dużo na kanale, nie każdy będzie się z rybą spotykał w tym przypadku, tak? Tu mamy takie energię właśnie, że albo za kimś tęsknicie, być może wcześniej było to połączenie, ale z jakichś powodów nie mogliście być razem, nie mogliście się połączyć, tak, w jedność. No i teraz po prostu pozałatwialiście swoje sprawy, tutaj były rozwody, były rozstania, no i teraz jesteście gotowi na to, żeby wejść właśnie w tą nową relację. Przemyśleliście sobie wszystko. Niektórzy z Was właśnie wolą taką ascezę, swoją samotność, gdzieś tam wyciszenie, pobycie w samotności, kontemplacja i zastanawiacie się nad tym, czego Wy tak naprawdę chcecie. Dziewiątka pentakli. Dla jednych to po prostu będzie chęć po prostu wejścia w coś nowego, w coś stabilnego, ale z taką dozą też ostrożności widzę, tak? Bo już po prostu jesteście po pewnego rodzaju przejściach. Było jakieś zranienie w przeszłości, osoba, która była dosyć toksyczna, która wpływała na Was w negatywny sposób, stąd też takie blokady emocjonalne, niemożność otwarcia się na coś nowego. Natomiast tutaj widzę, że ta miłość jest. Jeżeli kogoś poznaliście na przełomie października, grudnia, to tu macie szansę z tą osobą się na nowo połączyć. Bo teraz widzę już takie otwarcie się w Was, tak? Taka wewnętrzna siła i motywacja. Tak jak wcześniej po prostu byliście uparci, nie czuliście tego, może mieliście bałagan w głowie, taki śmietnik, spustoszenie, bo osoba, z którą byliście w toksycznej relacji, bardzo no, zmieniła wasz świat, światopogląd, wasze myślenie, wasze postrzeganie relacji, tak? Nie było takiej stabilności emocjonalnej. Tak tutaj, kochani, widzę, że wy się już na to otwieracie. To nie jest takie wow, otwarcie się, już wchodzę w to, tak, że wypływam na szerokie wody i nara, tak? <clears throat> Nie, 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 kochani, tutaj jest po prostu takie delikatne, ostrożne podejście, ale wy czujecie, że to jest ktoś dla was, tak? Single mogą kogoś poznać właśnie w pracy albo na jakimś fajnym wyjeździe wakacyjnym, gdzie będziecie wypoczywać i tutaj poznacie taką fajną osobę, która może być samotną matką z dzieckiem, bo takie energie mi się pokazują, też będzie po przejściach.
Ale z tą osobą będzie fajne połączenie. Jeżeli to jest ktoś z przeszłości, na kogo czekaliście albo po prostu nie mogliście się wcześniej otworzyć, to teraz, kochani, mam wrażenie, że będzie to połączenie, będą rozmowy o jakiejś stabilizacji. No ale przede wszystkim to jest dla singli, którzy nie mają nikogo, czyli po prostu ja widzę, że ktoś do Was zmierza z kielichem uczuć, kielichem miłości i moje drogie raczki, wypadałoby się na to otworzyć, jeżeli nie chcecie tego przegapić, bo to będzie bardzo fajna osoba do tańca i do różańca, jak to mówią. No i tutaj możecie mieć fajne, fajne połączenie, także spróbujcie się otworzyć, spróbujcie z tą osobą po prostu się połączyć, zjednoczyć i poznać ją bliżej. Może akurat z tego będzie fajny związek. Zobaczmy osoby, które są w związkach, relacjach albo po prostu gdzieś tam wcześniej faktycznie doszło do rozłąki. Co będzie w najbliższym czasie, drogie raczki, w waszych relacjach uczuciowych? Sprawiedliwość. Wy zamykacie jakieś sprawy sądowe, urzędowe. Tutaj karma się dopełniła. Tutaj przychodzi oczyszczenie, przemyślenie sobie wszystkiego i tak naprawdę teraz, kochani, zastanawiacie się, co dalej ze swoim życiem zrobić uczuciowym, tak? Czy dać tej osobie szansę, czy po prostu wejść w to, bo macie w sobie dużo obaw, dużo lęku, ale sprawiedliwość mówi, że przychodzą zmiany przeznaczeniowe. Teraz pomiędzy czerwcem a październikiem dostajemy od losu to, co było nam przeznaczone, tak? Związki, które miały się rozpaść, się rozpadną. Będzie mnóstwo rozwodów, mnóstwo rozstań, bo takie mamy energię planet na niebie. Jest uraniczna energia, mamy Plutona. Tutaj będą naprawdę, jeszcze będzie teraz w czerwcu Wenus w rybach, więc kochani, duża szansa na poznanie kogoś, na zakochanie się, tak? Raczki, to jest dla Was dobry czas w ogóle, jeśli chodzi o wakacje, o miłość. No i kto tu się może pojawić? Księżyc. No ryba, rak, skorpion, kochani. Ktoś uczuciowy jak Wy, ktoś wrażliwy jak Wy. To jest czytanko dla osób, które są w relacjach, więc być może już macie tę osobę, albo właśnie mówię, było wcześniej jakieś rozstanie i tu będzie połączenie przeznaczeniowe. Bardzo fajne spotkania, takie intymne, dużo rozmów, dużo bliskości, dużo czułości i siła. No i przede wszystkim dużo seksapilu, tak? Energia seksualna, energia ognia, pasji, namiętności. Tu jest chemia, tu jest pożądanie, tu jest przyciąganie, kochani. No wy przy tej osobie czujecie się jak ta kobieta na tej karcie. Oswoiła lwa, no i teraz są razem, tak? Czyli po prostu mam wrażenie, że tu będzie fajne połączenie. Może macie też lwa w otoczeniu, tak? Ale widzę rybę, raka, skorpiona, lwa, może wagę dla Was. Nowy początek, księżniczka pentakli, nowy początek, stabilizacja. Wy czujecie, że ta osoba jest dla Was, że to jest właśnie ktoś do stabilnej relacji przyszłościowej, z kim można po prostu wejść w związek małżeński, pomyśleć o rodzinie, o dzieciach, tak? O zawarciu tego małżeństwa.
No i karta głupca, nowy początek czeka Was, kochani. Nowy początek albo dziecko, ciąża. No księżyc, głupiec może być faktycznie ciąża, może być tutaj dziecko, ale też mówię nowy początek. Nowy początek z taką osobą, radość, cieszenie się życiem, cieszenie się po prostu sobą, wspólne spędzanie czasu. No bardzo ładne karty, kochani. Piątka mieczy. Wy już wychodzicie z tej energii trudności, z tej energii nieufności. Jeżeli ktoś Was zranił, to kochani, nie myślcie o tym, tak? Bo nie każda osoba będzie nas w życiu raniła. My po prostu mamy jakieś relacje karmiczne do przepracowania. Trzeba po prostu podziękować, pójść dalej, tak? Wyciągnąć lekcję z takiej relacji karmicznej i iść do przodu. Bo teraz spotkacie kogoś naprawdę przeznaczeniowego albo już macie przy sobie, tak? Jeszcze widzę u Was taką mentalną klatkę. Jeszcze widzę taką blokadę troszeczkę. Ale Wy chcecie, Wy jesteście gotowi, Wy idziecie. Mimo tych obaw, mimo lęku, strachu, Wy idziecie po nowe, tak? Wy czujecie, że to jest miłość z przeznaczenia. Trójka kielichów, zabawa, świętowanie, jakaś fajna impreza. Mogą tu być zaręczyny u Was w wakacje. Jak najbardziej. Może być też taki szybki, nagły, nieoczekiwany ślub. Koło fortuny, kochani, no zmienność losu, to jest okres na wozie. To jest Wasz czas. Koło fortuny, no tak jak mówi sama nazwa, fortuna kołem się toczy, tak? To jest przeznaczeniowe, to jest relacja z przeznaczenia, nowy początek, koło fortuny. No i tu jest coś bardzo stabilnego. Dużo uczuć, dużo miłości, osoba do stabilnej relacji. Dwójka pentakli, będziecie myśleć o wspólnym zamieszkaniu, o wyjeździe. Widzę tu wakacyjne wyjazdy z drugą połówką, widzę przeprowadzkę, także możecie tutaj lawirować pomiędzy dwoma domami, na przykład mieszkacie w jednym miejscu, ta osoba w drugim. Będziecie się odwiedzać, do siebie dojeżdżać i tu będzie rozmowa o wspólnym zamieszkaniu, o stworzeniu związku, o wejściu na wyższy level tej waszej relacji, tak? Więc energie są bardzo takie stabilne, kochani. Tak, wy będziecie walczyć o swoje, wy w końcu wiecie, czego chcecie i nie pozwolicie nikomu wchodzić sobie na głowę. Rycerz Pentakli mówi o tym, że faktycznie będzie propozycja wspólnego zamieszkania, będzie propozycja stworzenia związku, relacji, bo wy jesteście takim znakiem raczki bardzo uczuciowym, wrażliwym, wy cenicie sobie dom, spokój, stabilizację, tak? I to do Was przychodzi. Przychodzą decyzje właśnie, tutaj jest dużo decyzji i karta Słońca i kochankowie, no proszę, kochani, pięknie. Będzie decyzja właśnie o wspólnym zamieszkaniu, o stworzeniu związku, rodziny, stabilizacji i ta osoba będzie na to otwarta. Ta osoba się na Was otworzy jak nigdy, tak? Być może długo na Was czekała, być może nie mogliście wcześniej po prostu się zdecydować, nie mogliście podjąć tej decyzji, ponieważ zamykaliście jakiś stary etap Waszego życia. Tu widzę przy sprawiedliwości jakieś właśnie rozwody, tak? Jakieś rozstania. Natomiast teraz będzie połączenie. Będzie połączenie. Wy te wakacje spędzicie w cudownej atmosferze, poznacie się bliżej i kochani, tutaj faktycznie będą zaręczyny, Chęć wzięcia ślubu, pójścia do przodu z relacją, ale też widzę właśnie przeprowadzki, wspólne zamieszkanie. No, połączenie, kochani. Moje drogie raczki, tu macie piękne połączenie, jak nigdy. Oj, i to samo miały rybki, dwójka kielichów. Pięknie. Miłość z przeznaczenia, kochani, miłość z przeznaczenia. Słoneczko, dwójka kielichów. To są bratnie dusze, to są osoby pisane sobie, tak? Tutaj opatrzność nad Wami czuwa, jest piękna energia miłości, a w tle księżyc. Ja kocham te talie, bo tu jest tak mistycznie, tak uduchowione to wszystko. Piękne obrazy, zobaczcie, tutaj niby księżyc, tak, księżyc, księżyc, ale jednak gorący jak słońce, tak? Tutaj jest karta słońca, ale tu jest i księżyc, i słońce. I tak jakby połączenie. Mam wrażenie, że Wy macie z rybą, rakiem bądź skorpionem do czynienia, ale najprędzej właśnie raki, ryby, bo u ryb też mi się pokazały raki. Możecie sobie przesłuchać czytanka dla ryb. I tu jest takie fajne połączenie bratnich dusz, osób, które są sobie pisane, które się kochają, wspierają, które są po prostu dla siebie przeznaczone. No pięknie, kochani, pięknie. Macie cudowne energie. Takich energii Wam życzę. Jeżeli macie jakieś pytania, chcecie czytania prywatne, zapraszam do kontaktu. Czytania na miłość, rytuały na miłość. Naprawdę, kochani, zapraszam. Śmiało do mnie piszcie. I kochani, zapraszam właśnie po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku. Tam zajrzyjcie do działu karty społeczność. Są wszystkie zdjęcia z opisami, także warto mieć taki osobisty amulet, który będzie Was chronił. A na miłość kwarc różowy polecam, który pięknie pomaga właśnie utrzymać miłość, albo czerwony howlit. Trzymam kciuki, kochani, pozdrawiam serdecznie. Życzę cudownej miłości w te wakacje.